Niedawno zachęcałem słuchaczy, aby zadawali mi pytania, a ja na nie odpowiem, bo wszystko wiem, tylko się z tym nie obnoszę. No i proszę, nie minęły dwa tygodnie, a drogą elektroniczną nadeszło pytanie od Moniki. Cześć, Tomek. Cześć, Monika. <clears throat> Na rachunkach z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych masz nieuregulowaną płatność za basen z dwa tysiące piątego roku w wysokości dwadzieścia. <clears throat> Źle sobie wydrukowałem, to nie to pytanie. O, tu jest. Witam pana, panie Tomaszu. O, mieszkam w Zabrzu i cieszę się, że pan kandyduje, choć zastanawiam się, czy to pan jest na załączonym przeze mnie zdjęciu, czy może pana brat bliźniak. Pozdrawiam, Piotr. Odpowiadam. Potwierdzam, to wszystko prawda. Kandyduję w Zabrzu i na zdjęciu jest mój brat. Jak to możliwe? To jest dramatyczna historia. Bo na załączonym zdjęciu, o, do, do tego mikrofonu pokażę, o, jest mój o kilka lat starszy brat bliźniak, w dodatku syjamski. Tylko go nie znam, bo nas w dzieciństwie rozłączono. I jego do Zabrza chcieli porwać cyganie, ale się pomylili i porwali mnie. Tak więc tak naprawdę to ten koleżka z plakatu, niejaki Billboard, wygłasza w R M F-ie felietony, a ja kandyduję w Zabrzu. Zdarzają się takie historie. Normalnie, bynajmniej wystarczy poczytać poczytne dzienniki po wielokroć ilustrowane. I bardzo was proszę, nadsyłajcie do mnie tego typu sygnały, bo być może odnajdę dawno zaginionego mojego wujka syjamskiego. Czy, czy kota, nie pamiętam, który to uciekł od cioci z rybą po papierosy. Może obydwaj. Ktoś mógłby, się nie dziwił, ktoś mógłby powiedzieć, ale przecież nie takie cudaki kandydują. I nie takie cuda, ale większe czekają nas podczas kampanii wyborczej, a przede wszystkim później, po wyborach.